Witam serdecznie, moim gościem kapitan restauracji Nawojki Krzysztof Borek.
Witam.
Krzysiu, było tak niewiele dzisiaj, tak dosłownie maluśko, maluśko brakowało, a wywieźlibyście ten cenny punkt z meczu z Rolbudem, ale się nie udało, ale z przekroju spotkania, jak oglądałem, bardzo fajny mecz dwóch drużyn, które pokazały się równo z tej strony.
Znaczy uważam, że na pewno popis bramkarzy, zarówno Filip, jak i Mariusz, no klasa światowa. No i co tyle powiedzieć, szczęścia brakowało, my tam przy rzutach rożnych brakowało nam wykończenia, było blisko, no wyrównaliśmy, chcieliśmy pójść z ogniem, no ta końcówka nawet chcieliśmy wyrównać, niewiele brakło, dobrze było. Bochenek niczym Pep Guardiola poustawiał nas wszystkich i są efekty.
No chodzi ten chłopak, naprawdę fajnie się tutaj prezentuje, bo trzeba powiedzieć, że po takiej kontuzji, jaka go spotkała gdzieś tam w pracy, przychodzić i wspierać drużynę, to też dodatkowy atut i plus. No właśnie, na ile pomaga jego tutaj taktyka?
No, na przełomie ostatnich meczów widać, że jest całkiem inaczej, no jedyne co nam zostało, no to zagraliśmy ostatni mecz w kolejce, teraz jedynie, no nie wiem, napić się coś i tyle.
Dobrze, będziecie pić, a może napijemy się wspólnie, jeżeli gala dojdzie do skutku. Jutro planujemy pierwsze właśnie realizacje w tym kierunku. Restauracja Nawojka, jeśli będzie gala, przystąpi?
Przystąpimy, oczywiście pojawimy się, to jest miejsca, chciałbym podziękować naszym sponsorom, bo oczywiście bez nich nie byłoby tu nas. No i wiadomo wszystkim chłopakom, to jest smutna wiadomość, bo niektórzy się dzisiaj żegnają ze składem z własnej woli, no ja nikogo na siłę nie będę trzymał, no.
Ale jest też druga wiadomość. Słyszałem, że restauracja Nawojka, nawet potwierdzone informacje, szykuje się na halę. Czekamy.
Oczywiście pokażemy tam charakter, to dopiero początek. Bochenek wróci, Bochenek będzie strzelał i tyle.
A może Krzysztof Borek jeszcze będzie strzelał?
A oczywiście.
Co by nie, co by nie. Panie kapitanie, no to co, dziękuję za fantastyczny sezon w waszym wykonaniu. Fantastyczny dlaczego? Bo jesteście. A moje przysłowie brzmi, nieważne, który jesteś na koniec zawodów, bo i tak jesteś Krzysztof i cała drużyna lepszy niż ten, co siedzi w domu, prawda?
Oczywiście.
Dziękuję za wywiad.
Również dziękuję.